To już ostatni odcinek w tym roku magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Wypada więc zakończyć podsumowaniem. Tegoroczny cykl zamknie Gala Sportu dwa tysiące dwudziesty. Na początek jednak słów kilka o edukacji ekologicznej. W konkursie przyznawane są dwie nagrody. Zwycięzcy już wiedzą, co z nimi zrobią.
Lubię podróżować, lubię jeździć rowerem i marzy mi się zwiedzenie szlaku Green Velo i chyba od tego zacznę.
Bernard Czerwiński pracuje w szkole podstawowej numer trzy imienia Orła Białego w Biskupcu. Tematyka ekologiczna pochłonęła nauczyciela na tyle mocno, że teraz zaraża swoimi zainteresowaniami z dziedziny ochrony środowiska najmłodszych, ale i tych starszych.
Brak dbałości o, o tę ochronę spowoduje to, że będziemy częściej chorować, będziemy, będziemy mieli problemy z, ze zdrowiem, z, z, z ograniczoną możliwością poruszania się. Nie zabraknie w końcu miejsc do rekreacji, do odpoczynku. Chociażby na przykład w naszym regionie takie szczególnie ważne jest łowienie ryb, wypoczynek nad jeziorem. Jeżeli będziemy mieli brudną wodę, zanieczyszczone lasy, po prostu nie będzie gdzie pójść.
W siódmej edycji nagrody imienia profesor Janiny Wengris otrzymała również Fundacja Albatros, która zajmuje się leczeniem dzikich ptaków oraz organizacją wolontariatu przyrodniczego. Rozwijanie ośrodków rehabilitacji to kolejna z działalności.
Tych ośrodków w tej chwili jest już dziesięć. Większość są to małe ośrodki, ośrodki prowadzone przez osoby prywatne. W związku z tym my jako fundacja założyliśmy, że celem naszym nie jest tylko dbanie o samodział-, samodziałalność Bukwałdu, ale przede wszystkim o misję całościowego pom-, całościowej pomocy ptakom w naszym regionie.
Janina Wengris podczas swojej wieloletniej pracy na olsztyńskiej uczelni pełniła wiele funkcji. Za wybitne osiągnięcia w pracy naukowej i dydaktycznej została uhonorowana licznymi odznaczeniami. Teraz samo jej nazwisko stanowi cenną nagrodę dla innych.
Nagroda pani profesor Janiny Wengris to już siódma edycja wspaniałej idei, która służy właśnie edukacji ekologicznej, który, która służy jakby wspieraniu działań zachowujących przyrodę, naturę w jak najlepszym stanie.
Urząd Marszałkowski w Olsztynie dąży do zrównoważonego rozwoju oraz ochrony jakości i integralności środowiska naturalnego, pozostawiając przyszłym pokoleniom korzyści płynące z tego bogactwa.
Ze względu na bezpieczeństwo, wymogi sanitarne, tegoroczna Gala Sportu dwa tysiące dwudziestego ma wymiar wirtualny.
Mijający rok okazał się bardzo trudny dla nas wszystkich, a szczególnie sferę sportową dotknął wyjątkowo. Nie mieliście Państwo możliwości bezpośredniego kontaktu z kibicami, nie można było afirmować dużych wydarzeń i rywalizacji sportowej. Niemniej jednak nie ograniczyliście Państwo swoich treningów, startów, osiągnięć i cieszymy się, że te wyniki przez Państwa osiągane tutaj w obrębie nie tylko regionu, ale kraju, Europy i świata są bardzo zadowalające.
Stąd potrzeba wytypowania laureatów nagród specjalnych dla sportowych osobowości roku dwa tysiące dziewiętnastego. Są to Konrad Bukowiecki, sportowiec roku dwa tysiące dziewiętnastego, Wiktoria Gołębiowska, sportowe odkrycie roku województwa, Marek Nachtygal, trener roku sportu młodzieżowego. Wyróżnienia za upowszechnianie sportu w województwie trafiły do Józefa Blanka, burmistrza Nowego Miasta Lubawskiego, Krzysztofa Harmacińskiego, wójta gminy Iława i Gabriela Chojaka, właściciela firmy Decor Glass S A. Nagrody sportowe województwa warmińsko-mazurskiego za dwa tysiące dziewiętnasty rok otrzymało trzydziestu dwóch sportowców. siedemnastego grudnia liczba nowych zakażeń koronawirusem w województwie warmińsko-mazurskim to dziewięćset trzydzieści pięć. Liczba wszystkich przypadków zakażeń w regionie od początku pandemii wynosi czterdzieści trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt. Najwięcej chorych odnotowano w Wolsztynie, powiecie działdowskim, Elblągu i powiecie iławskim. Tyle statystyk. Mimo licznych obostrzeń i konieczności stosowania się do wielu wytycznych, przez ostatnie miesiące udało się zrelacjonować dziesiątki wydarzeń, być tam, gdzie były podpisywane najważniejsze dofinansowania unijne dla regionu i tam, gdzie przebieg cyklicznych uroczystości był inny niż zawsze. Pandemia koronawirusa zablokowała wiele imprez. Przypomnijmy fragmenty dwóch odcinków specjalnych. Jeden poświęcony był bitwie pod Grunwaldem, a drugi dożynkom wojewódzkim. Historia zatacza koło. Jedna z największych bitew w historii średniowiecznej Europy stoczona na polach pod Grunwaldem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. W tym roku miałaby swoją dwudziestą trzecią edycję inscenizacji. Przypomnijmy te mrożące krew w żyłach obrazy z przeszłości. Polacy i Litwini bezlitośnie atakowali rycerzy zakonnych. Zginął wielki mistrz, zdobyto wszystkie nieprzyjacielskie chorągwie. Zginęła cała elita zakonu.
I'm taking part second time, last year and this year.
Uczestniczę drugi raz, w zeszłym roku i teraz.
And of course it is different, very different, because uh, last year it was full of people here around.
Oczywiście teraz jest inaczej. W zeszłym roku było pełno ludzi, była inscenizacja bitwy, ale dziś ze względu na sytuację z koronawirusem nie zobaczyliśmy za dużo akcji.
It was inscenization of the battle, but uh, today about this coronavirus situation, of course, uh, we didn't see a lot of uh, action, but in general, uh, two presidents of the uh, sovereign states like uh, Lithuania and Poland.
Ale było dwóch prezydentów, Polski i Litwy.
Obchody sześćset dziesiątej rocznicy bitwy pod Grunwaldem z udziałem tak zacnych gości również nie mogły odbyć się bez odpowiedniej oprawy. Ten uroczysty apel zostanie zapamiętany na długo, między innymi za sprawą pomnika upamiętniającego sześćset dziesięciolecie bitwy. W tym roku nawet dziękowanie za plony wyglądało inaczej. Sytuacja pandemiczna wymusiła, by uroczystości miały wymiar symboliczny. Dożynki wojewódzkie w Olsztynku liczyły zawsze kilka tysięcy gości. Teraz zdecydowanie mniej, ale wydarzenie odbyło się mimo ograniczeń liczebnościowych. Msza święta w Bazylice Olsztyńskiej to dziękczynienie za plony i ciężką pracę rolników. Ponadto miał miejsce koncert z udziałem artystów Opery Kameralnej z Łodzi pod kierownictwem Kazimierza Kowalskiego. Rok dwa tysiące dwudziesty zapadnie w pamięci. Rolnicy już teraz są potrzebni jako znak dla świata. W czas pandemii poprzez swoją pracę utrwalają fundamentalne zasady odnoszące się właśnie do życia.
Ten rok nie zapowiadał się łaskawie, bezśnieżna zima, wiosna bez opadów deszczu, a w konsekwencji wysuszona ziemia sprawiły, że tegoroczne zbiory nie zapowiadały się dobrze. Na dodatek pojawiła się epidemia, a wraz z nią restrykcje w przemieszczaniu się w początkowej fazie prac polowych wielu rolnikom utrudniało to pracę. My rolnicy dziękujemy dziś Bogu za to, że zboże, które posialiśmy, wzrosło i wydało plon.
Mimo trudów całorocznej codzienności, rolnicy są na nasze szczęście niezawodni.
Boże Narodzenie zbliża się wielkimi krokami. Już teraz wypada wszystkim życzyć szczęścia, spokoju oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym oraz sukcesów w pracy zawodowej.
Na święta dużo zdrowia, takiego wytchnienia w tym najbliższym gronie rodzinnym, ale, ale również oczekiwania na normalność, którą mam nadzieję będzie możliwe do zrealizowania, do spełnienia w przyszłym nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym.